Trudno się ich doczekać i od wielu osób słyszę, że aż szkoda wyjeżdżać z tej Gdyni i że gdynianie planują sobie wakacje w innych porach roku, bo lipiec i sierpień są tak atrakcyjne na miejscu, że szkoda to tracić. Ale oczywiście oczekujemy również wielu przyjezdnych. 4 plaże w środku miasta to jest unikat, w dodatku każda z nich wyjątkowo atrakcyjna i oferująca takie rzeczy, które nie są w Polsce powszechne, jak na przykład dostęp do plażowania dla osób, które mierzą się z niepełnosprawnościami, albo doskonale zorganizowana i prężnie działająca wypożyczalnia supów. Jedni kochają Openera, drudzy raczej docenią klimaty etniczne w czasie festiwalu Globaltica albo jazz na Ladies Jazz Festival. Ci, którzy szukają sportu, też nie będą mieć kłopotu. Imprez jest dużo do wyboru. Niektóre z nich są niezwykle spektakularne, jak na przykład Enea Ironman. Ci, którzy chcieliby się zapoznać z modernistycznym klimatem Gdyni, też nie będą narzekać. Jak zwykle szeroka oferta spacerów. A ci, którzy najbardziej na świecie lubią jeść, to też nie mogą trafić lepiej, no bo oprócz szlaku kulinarnego, który jest dostępny jak zawsze, proponujemy również kulinarne wędrówki przygotowane w partnerstwie ze szlakiem kulinarnym.
Za każdym razem jak tu przyjeżdżamy, to jest słońce, jest wiatr, jest bezchmurne niebo, zatem nic tylko korzystać. I o tej Gdyni z radością opowiadamy, bo naprawdę jest o czym, no bo gdzie Państwo znajdą miasto, w które wchodzi właściwie do morza, gdzie możemy z jednej strony chodzić w szpilkach i w eleganckich butach, a chwilę później znaleźć się na plaży i te buty można zrzucić i korzystać z tej natury, z tej dobroci, no i z tego, co wydaje mi się dla nas wszystkich jest najważniejsze, czyli z lasu, z morza, z wody i z takiego spokoju, który gdzieś tutaj można złapać.